Dzień dobry, to znowu ja, vlog w środę. Dzisiaj ruszamy w końcu z jakimś treningiem, ponieważ wczoraj byłem u pani doktor i powiedziała mi, że mogę gdzieś tam już powoli robić takie niewielkie wysiłki. Nie mogę jeszcze dźwigać, ale takie podstawy mogę już sobie zacząć robić. Tak więc dzisiaj wchodzę na taki pierwszy bardzo, bardzo lekki trening, na którym będę robił brzuch, troszkę plecy, a także mobilność bioder. Tak więc za chwilkę Wam pokażę cały ten trening, tak więc zapraszam do vloga. Dobrze, tak więc zaczynam sobie gumą od tego, że lekko rozruszam barki, zmobilizuję obręcz barkową i przygotuję gdzieś tam swoją obręcz do dalszej pracy, bo po kilku godzinach przy kąpie po prostu czuję się lekko taki spięty i sztywny. Zaraz potem przechodzę sobie do aktywacji mięśni pleców i tutaj rozciągam sobie gumę w trzech płaszczyznach. Na początek jest płaszczyzna najwyższa, potem robię to na linii oczów i na końcu robię to tutaj gdzieś tak mniej więcej na linii pępka. Celem tego jest to, aby aktywować jak najwięcej mięśni pleców i podobnie, aby przygotować je do dalszej pracy, którą za chwilkę będziemy wykonywać. Co ważne, tutaj staram się także bardzo mocno opuszczać łopatkę, czyli wprowadzam ją w depresję, tak żeby nie czuć tylko i wyłącznie pracy mięśni kapturów, ale żeby także czuć dolną część mięśnia czworobocznego, co jest tutaj jakby moim głównym celem. Następnie przechodzę sobie do wiosłowanka. Tutaj wykonałem ogólnie trzy seryjki po około piętnaście razy. Nie było to zbyt ciężkie, ale same plecy dało się już odczuć. Tak więc myślę, że całkiem dobrze to weszło na mięśnie pleców. I na koniec takiej jakby części siłowej zrobiłem sobie jeszcze trzy seryjki wyciskania nad głowę z gumą. Tu także nie było to zbyt ciężkie, ale jak mówiłem, jest to trening, który jeszcze w moim przypadku teraz musi być lekki, tak więc pilnuję, aby było lekko. Dobra, i po tej takiej jakby części, załóżmy siłowej, przechodzimy do głównego mojego celu, czyli do mobilizacji biodra i obręczy barkowej. Tutaj zaczynam sobie od rozruchu lekkiego bioderka i uda, a potem otwieram klatkę piersiową. Przy, przy okazji rozciągam sobie mocno mięsień biodrowo-lędźwiowy. Jeśli chodzi o prędkość, to aktualnie na filmie macie ją razy dwa, tak więc normalnie jest to wykonywane o wiele wolniej, ale też nie chciałem, żeby ten film trwał nie wiadomo ile, tak więc akurat ten moment filmu troszkę sobie przyspieszyłem, aby nie było to takie długie.
I oczywiście wykonałem sobie po trzy seryjki, po około dwanaście razy na każdą ze stron. Na filmie jeszcze robię wersję, którą lekko pogłębiam, czyli gdzieś tam idę ręką w kierunku przeciwnym do mojej nogi, która jest na ziemi. Następnie przechodzę sobie do mobilizacji biodra i siadam sobie w tak zwanej pozycji dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt. I teraz co ważne, utrzymując cały czas pięty przy ziemi, staram się przejść płynnie na drugą stronę. To sprawia, że moje biodro dość szybko się otwiera i staje się naprawdę fajne i mobilne. Sam ruch wykonywałem sobie w trzech seriach po około dwanaście ruchów na każdą stronę. I tutaj jest taki fajny tip jeszcze, jeśli jest to dla Was zbyt proste, to możemy sobie dać ręce na przykład na klatkę piersiową i to już nam ten ruch naprawdę znacznie, znacznie utrudni, a nasze biodro będzie mobilizowane jeszcze bardziej. Dobra, i zaraz po tym przechodzę sobie do treningu brzucha. I tutaj nie ma co ukrywać, bo aktualnie dzisiaj zrobiłem sobie tak zwaną wielką trójcę McGilla, czyli taki zestaw ćwiczeń na brzuch, który jest bardzo lekki i który jest zarazem dedykowany dla osób, które właśnie mają problem z plecami. Jeśli chodzi o McGilla, to nagrywałem o tym cały vlog kiedyś. Aktualnie w tej chwili powinien Wam się wyświetlić taki komunikat w górnej części ekranu i tam jest mój film dostępny, gdzie opisuję w całości, czym jest tak zwana wielka trójca McGilla i kto powinien ją stosować. I ten pierwszy ruch, który teraz widać na ekranie, wykonałem sobie w trzech seriach po dziesięć powtórzeń na każdą serię. Przy każdym ruchu skupiam się na tym, aby mocno napiąć mięśnie brzucha i aby utrzymać cały czas kręgosłup w pozycji neutralnej, czyli nie pozwalam na to, aby odcinek dolny się wypłaszczał i aby miał jakby cały kontakt z podłogą, bo nie o to chodzi. Celem jest to i właśnie po to są ręce pod plecami, aby plecy były cały czas w neutralnej pozycji i dopiero wtedy ten ruch będzie miał sens. I zaraz po tym przechodzę sobie do tak zwanego ptak pies i tutaj wykonałem sobie trzy seryjki po dziesięć razy na każdą stronę.
Z takich elementów technicznych, o których mogę Wam wspomnieć, to fakt, że ten ruch ma sens tylko wtedy, kiedy utrzymujemy cały czas neutralną pozycję kręgosłupa. Czyli tak samo pod każdym wyjściem rękoma i nogami w tył staram się wziąć lekki wdech, napiąć mięśnie brzucha i utrzymać cały czas kręgosłup w niezmiennej pozycji poprzez cały ruch. W chwili, kiedy na przykład w momencie dotknięcia dłoni i kolanka nasze plecy będą się zaokrąglały, to wtedy już w sumie ten ruch nie ma sensu, bo nie o to w tym chodzi. Chcemy cały czas utrzymać neutralne plecy i dopiero wtedy ten ruch będzie miał większy sens. No i oczywiście za chwilkę po tym przechodzimy sobie do deski bocznej, która jest jakby trzecim elementem Wielkiej, Wielkiej Trójcy McGilla. Tutaj bez żadnych nie wiadomo czego trzymałem sobie trzy seryjki po około trzydzieści sekund na każdą stronę. Pamiętamy, aby ciało było w jednej linii, spięte pośladki i aktywny brzuch. I to w sumie tyle w tym treningu. Na razie dziękuję i widzimy się za chwilkę. Dobra, i na dzisiaj tyle w temacie treningu. Było to lekkie, było to w miarę szybkie, ale taki mam cel, żeby startować sobie powoli, jeszcze jakoś się mocno nie nadwyrężać, tak aby nos doszedł do siebie, a żebym ja przy okazji czasu nie tracił, tylko żebym już coś zaczął robić w kierunku takiego troszkę treningu bardziej ciężkiego, który już mam powoli w planie zaczynać w przyszłym tygodniu. Tak więc taki zestaw jest również bardzo dobry dla wszystkich, którzy mają pracę siedzącą i którzy chcą sobie wzmocnić brzuch i pozbyć się bólu pleców. Tak więc polecam sobie taki zestaw spróbować, zobaczyć, a ja tymczasem dziękuję za uwagę i widzimy się oczywiście jutro w kolejnym vlogu. Pozdrawiam.